Siemano, siemano, dzień dobry, ja jestem Artur10 w kolejnym odcinku i dzisiaj mam Douglasa ze sobą, znowu.
Dzień dobry!
Tylko gdzie się Rakso podział, powiedz mi, Douglas.
Wy kurwa jesteście, a tutaj jesteście, kurwa, dobra.
A, tutaj jest Rakso.
To jest dobre pytanie.
Cześć.
Brawo Yeti.
Dzisiaj będzie budowa.
Mu Douglasa.
Budowa wjezda. Dzisiaj będziemy budować dla naszego Douglasa dom. Żeby, no,
Tak.
Ale wy hojni jesteście, dziękuję wam, dziękuję wam.
żeby nie był bezdomny. O, tutaj <laughs> zaczęliśmy kopać.
Dobra.
Trochę poza odcinkiem, a trochę ten.
Tak. Z odcinkiem zaczęliśmy.
Tak. No to skoro tak, skoro już zaczęliśmy nasz odcinek, to Douglas, opowiedz nam, o jakiej zdobyczy dzisiaj znaleźliśmy, skoro mamy mowę o Lost Media.
To jest czerwony traktorek z dubbingiem ze studia Start International Polska, w której choćby Sławomir Pacek zagrał Tona Jonesa. Muszę dodać, że dubbingu wcześniej nie było w internecie, w ogóle o nim informacje były takie szczątkowe, także uważam, że ta zdobycz jest bardzo ważna.
No i zajebiście.
Mhm.
A co ty kompasem kopiesz?
Z każdym dniem zbliżamy się coraz bardziej do odnalezienia całego dubbingu.
<laughs> Co ty kompasem, Douglas, kopiesz? Biedak! A ja mogę się też pochwalić kilka innymi Lost Media, póki teraz jest mowa. Ostatnio odnalazły się odcinki Donalda i Goofiego z TVP1 na Instasy dubbingi. I tego jest chyba 24 odcinki odnalezione.
Tutaj będziemy musieli jakoś wykombinować, bo nie chcę.
Jeśli mowa o Lost Media, to ja jeszcze bym dodał, że odnalazł się odcinek Hu Hu Puchatku.
Tak, też miałem o tym wspomnieć. I faktycznie zagrał tam Jan Kociniak jeszcze Puchatka. I to była chyba jego ostatnia, ostatnia rola w roli Puchatka.
Bardzo możliwe, to był już rok, końcówka roku 2000.
No właśnie, więc to możliwe już był już sama końcówka.
Panowie, tutaj trzeba zrobić tak, żeby to drzewo, wiadomo, zostało tutaj.
No to co? Chyba przyniosę wies, którą?
Mówię, nie no.
To dębowe, wies. Drzewo dębowe i posadzę. Chyba rozumiesz.
Jak coś to masz. Tak, tak, tak. Po prostu chodzi o to, żeby tu było wielkie drzewo, które stawia taki fajny cień, żeby... Bo my mamy dom w otwartej przestrzeni, Douglasowi chciałem taką trochę pod takim cieniem jakby drzewnym, standardowym.
No, czekaj, gdzie ja tutaj miałem ten? Drzewo, drzewno. Tym razem skopiowałem twój tekst, Rakso. Drzewno.
Drzewno. Ała, kurwa!
<laughs> Aj, sorry.
Już się kurde tam bają. O kurde, no nie! Musiało mi się wpakować ten. A. Dobra, czekaj, skoro tu jestem w domu, to wezmę sobie te łopaty, zrobię sobie. O, stalową łopatę. Będzie najlepsza. Niezniszczalna po prostu. To jest...
Pata salonowa?
Łopata salonowa.
Nie żartuj, do czego to nawiązanie.
Salonowe.
Salonowe, tak!
Kurwa!
Ja pierdolę, przepraszam, że krzyknąłem, ale tu creeper się pojawił tak z dupy. Nie widziałem go, taki skupiony.
Creeper jumpscare.
A właśnie, a creepery mogą nam już wysadzić teren, bo Rakso to naprawił w poprzednim odcinku.
Tak. Tak, no to w końcu teraz się dowiedziałem o tego na własnej skórze.
A, bo ci wybuchł prosto w twarz, co nie? O kurde!
Tak wypierdolizował. Ale ja dzisiaj przeklinam w tym odcinku.
No właśnie widzę, jak ty przeklina, strasznie. Może dlatego, że nie byłeś...
Nie wiem, po prostu...
Bez ograniczeń.
Od Jarka.
Może dlatego Rakso jest zazdrosny o to, że dzisiaj nie był w tym, w karcie początkowej, tylko Douglas był zamiast jego. Może dlatego.
<laughs> Ta i się tak odgrywa.
No, odgrywa się. W taki sposób.
Ej!
Ryk!
Czekaj,
Ryk! Ryk! <laughs> Nie wiem, czy będę pamiętał ten klasyk.
ja nie zrobię tego... Ale ja nie zrobię tego dźwięku tego... Albo zrobię w sumie, nie, dobra, nie będę testował.
Zrobiłeś już ten dźwięk, to się liczy.
<laughs> No właśnie.
A czy jak coś to jeszcze będziemy przedłużać? O, lewitujące drzewo z archiwum X.
A, standard. W Minecrafcie to norma. To kurde, jak to się dzieje w realu, to wtedy można powiedzieć, że to jest niezwykłe.
Archiwum X. Nie masz łopaty?
To właśnie Douglas biedak.
Ja nie mam łopaty? Oczywiście, że ja nie mam łopaty.
Biedak, kurde.
A.
Douglas jest biedakiem.
Jak ja ostatnim razem zginąłem, to ja wszystko straciłem.
A tak, no zapomniałem, przecież ty zginąłeś wtedy.
No.
Właśnie. Tak, a póki co w nowej serii...
Ja ci przyniosę łopatę.
Ej, a ty Douglas nie wiesz o tym!
O.
Kurde, Rakso miał śmierć. Pierwszą w życiu na tym serwerze.
Tak, tak, zginąłem.
Też zginął?
Tak!
Tak, zginąłem i strasznie wydałem wtedy mordę. No, jest to na odcinku.
<laughs>
Mamy tu licznik śmierci.
A którym?
29, nie, 20 chyba...
32. O kurde, coś mnie walnęło.
Dobra, o, zaczęło padać.
Nie, to było... W pierwszej serii tego nie było, w drugiej serii to było.
Właśnie drugiej serii 32 mówiłem.
To 30, a, 32, usłyszałem 22, dobra, spoko.
Nie, powiedziałem 32.
Spoko. O. Mam ci stalową łopatę, Douglas, tylko jej nie przepierdol.
Będzie przypierdoli.
Dobra, dzięki bardzo.
<laughs> Już kurde, początek odcinka i takie teksty rzucamy wszyscy. Super, świetnie.
<laughs> Mówię, nie ma co się oszczędzać.
Tak. Wezmę ze sobą skrzynki jak coś, żebyśmy mieli mniej więcej materiały posortowane.
Mhm.
Patyki i będziesz miał kilo z diamentu.
Posortuj to jak karty.
Alright, folks, step right up. Watch me, I'm now in fire. Oh, here they come. <laughs> Nie, karty to jest...
Czy ty znasz dialogi z kart na pamięć?
Tak.
Tak!
Nie wiem, co mogę powiedzieć, czy na publice, czy nie. Ale powiem to tutaj. Rakso jest znany jako kartoholik. <laughs>
A możesz powiedzieć, spoko, jakby ludzie o tym wiedzą.
To mogę. No. Dobra, no to Rakso jest kartoholikiem.
Nie od dzisiaj.
Nie ukrywam tego.
O kurwa, ale... Dobra. Ja pierdolę, przyszedłem tu, a wy wyjebaliście tą całą górę. Ja myślałem, że tylko trochę, a wy wyjebaliście wszystko.
Lepiej mieć miejsce.
Słuchaj, nie ma na co czekać.
Lepiej jest mieć miejsce na budowę domu.
Dobra, zostałem wam tu skrzynki generalnie, czekaj, postawię tu.
Czekaj, mogę iść spać czy nie?
Dobra.
Jeszcze na razie pada, także na razie średnio.
No właśnie.
A ktoś deski? Bo chciałem craftinga zrobić.
Ja mam crafting, czekaj, już ci dam.
A, masz rzuć, to rzuć. Się. Rzuciłeś go, bo... Czekaj. Ja go chyba nie złapałem. Nie, ty mi rzuciłeś łopatę. Chyba.
A nie.
Czy ktoś mi rzucił łopatę?
A ja rzuciłem łopatę.
Ja go postawiłem.
Oddawaj mi łopatę.
Ej, czy ja to jest... A, to jest twoja łopata, Douglas, twój kilof i twój miecz.
O, moja.
No, dzięki.
To Douglas, jak masz ten craft, bo ty rzuciłeś mi ten crafting? A tu jest
No
Ja
crafting, dobra.
właśnie, rozświetlę tutaj pochodnie.
go postawiłem.
To czekaj, tego przestawię tam.
Trochę i ten.
Tam nie przeszkadzał. Będzie crafting i tu będzie dwa piece będą.
No.
Potrzebuję kobla. Kopię kobla, kopię kobla.
Mam trochę kobla. Zaraz ci dam. Chcesz cały? To ci dam.
O.
Cały. Mas, cały.
O, to ile tam masz? O dobra, starczy.
To czyje tutaj leży? To jest siekiera?
Co? Co? Psst. Czyje?
Nie wiem, czyje to.
A, chyba moje.
Klocek dyrta lewituje.
<laughs>
Tam mi drzewa tutaj lewitują. Patrzcie, jakie kolejne. Kurde, 3 drzewa.
Zrobiłem ci screena, będziesz miał jak tutaj lewituje. Tu dyrty wszędzie lewitują.
Aha.
No.
Kurde, ten, przydałoby się trochę więcej Przydałoby się trochę więcej narzędzi zrobić.
Trzeba dorobimy z powrotem.
Ale mało mamy żelaza.
Mało żelaza.
No właśnie.
Przydałoby się do kopalni któregoś odcinka albo pomiędzy odcinkami.
To czekaj, to pójdę... Czekaj, idę się przespać i idę do kopalni ten. Zdobyć trochę...
Też idę spać.
No to chodź ze mną.
W sumie wszyscy pójdźmy spać.
Tak. Wystarczy cały czas, że tylko jedna osoba, bo tam ten stawiony jest.
Właśnie, ja pierwszy.
Zawsze mogę zmienić.
Kto pierwszy, ten lepszy. Ha, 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 ha.
A.
Spóźniłeś się, Rakso.
No i dupa.
Ja pierwszy byłem, a nie ty.
Ja będę pierwszy! Boże, co to za głos?
A, no Cesia.
A, ty idziesz po ten, po...
Mi się wydaje, że głos... Ja idę po żelazo.
Chodź, chodź Artur, chodź tu Artur, chodź tu Artur, bo muszę coś pokazać.
Co?
Chodź tu, wracaj.
Co? Co? Co chcę? Czego chcesz?
Wróć, wróć, bo musimy pokazać naszą tajną skrytkę, którą trzymaliśmy na materiały na dom Douglasa.
A, właśnie! Jest nasza tajemnica skrytka dziadka tutaj w ścianie. I była przez chyba 5 odcinków na pewno była tutaj.
Tak. Ja...
Bo przygotowana jest na zapas.
Ona była o co najmniej od 21 odcinka tutaj.
Właśnie. Tutaj w ogóle widzowie, patrzcie, co jeszcze mamy.
Dlatego...
Odpady tutaj mam. Zrobiliśmy sobie tutaj jakieś wyrzucenie dirtu.
A odpady, no tak.
A to jest pomieszczenie bonusowe, coś w nim będzie.
Tu dodatkowa komnata, tak.
Tak.
Dodatkowa komnata.
Dobra. To ja wracam do kopalni, skoro już pokazałem widzom te kilka rzeczy.
Dobra, ja idę zawieźć materiały. O, przestał padać deszcz.
O, widzisz, to dzięki mnie, bo ja poszedłem spać i dlatego.
Przestał padać. Douglas, ty znowu robiłeś sobie dziurę w ogrodzeniu?
Jaką dziurę w ogrodzeniu?
Jest dziura w ogrodzeniu.
<laughs>
Ja nic nie kopałem.
A nie, to kurde ktoś inny musiał to zrobić. No.
Albo liście po prostu zniknęły, nie wiem.
O, a co to kurde za dziwna komnata tajemnic?
Widzowie, Artur już by powiedział, że Herobrine już by mnie znowu wkurwił.
Nie powiedziałem, tym razem tego nie powiedziałem, ale ja to mam coś dziwnego teraz. O, żelazo. Tutaj znalazłem po drodze.
Dobra, gdzie wy jesteście?
Ja jestem w kopalni na razie, znalazłem trochę żelaza.
A, dobra, już Rakso cię widzę.
6 sztuk żelaza.
Bo ktoś za oknem u mnie zaczął śpiewać o ziemniakach z jakiegoś powodu.
A latające ziemniaki! Ale się złożyło! Mamy odcinek latające ziemniaki
Tak.
Tematycznie.
i ziemniaki.
Tematycznie właśnie. Nie wiem, przyszedł jakiś żul za oknem i tam ziemniaki, no, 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 <laughs> coś tam zaczął śpiewać.
Poczekajcie momencik, bo ja muszę sprawdzić, bo właśnie teraz przed chwilą Polsat Games wydało oświadczenie, bo nie wiem, czy się orientujecie, ale aktualnie Dragon Ball ma bardzo mocno powaloną emisję na Polsat Games
Coś słyszałem.
Kolejność odcinków.
i Polsat właśnie miał wydać oświadczenie. Ja pierdolę, nie!
Co jest?
Ja pierdolę. Z przyczyn technicznych premiera wersji dubbingowanej Sagi Buu zostaje przełożona na 9 lutego. Wersja z napisami leci od poniedziałku do piątku.
Oj kurde. Ej, a kto to kurde? Jeżyk?
Oj, chuj.
Co ty tutaj robisz?
Kretołas ukradł mi sos od chili dogów, więc go szukam.
O, aha, ale kurde, wiesz o tym, że jesteś dzisiaj. W takim razie występujesz u nas gościnnie znowu. Skoro tutaj jesteś.
Świetnie, w takim razie trzymaj diamentocy, które mu ukradłem.
O, właśnie, dziękuję. Skoro tak, to lewitujące pochodnie w ogóle stworzyłeś, Jeżyk. Chodź w takim razie ten, pomóż mi szukać żelaza.
Wiem.
Ile masz tego żelaza? O kurde, no to nie muszę szukać żelaza.
47.
Jeżyk to zrobił za mnie. Gratulacje.
Brawo on!
No. <clears throat> Półtorej serduszka. Artur, chodź coś zobaczyć jeszcze przy okazji.
A, czekaj, czekaj, to ja ci kurde...
Chodź tutaj, cofnij.
Wezmę sobie liście, zakleję tą dziurę.
Co?
Generalnie to nie jest cały tunel, bo oto przed tobą moja druga kopalnia.
O kurde, tajemnica skrytka, druga. Dobra, masz tutaj chlebki.
No, tu jest od groma tego. Hej, przygoda!
Hej przygoda, wita nas.
O.
Dzisiaj, nie wiem czy wiesz, ale na zewnątrz jest budowa domu dla Douglasa. Więc chodź mu pomóc też budować dom.
O! Dobra, lecę.
Let's go, kurwa. Tylko kurde, mi się nie chce kurde kawał drogi iść. Możemy się tepnąć do ciebie, Rakso? <laughs>
Spoko, tepnijcie się do mnie, akurat stoję ten na podwórzu, właśnie załatałem dziurę w płocie, <laughs> którą ktoś wyjebał.
Dobra, no to tepam się. TP Rakso 98. Działa tak? Czy... Tak, działa, okej.
O,
A, dobra, bo ja wpisałem całą komendę, bo nie byłem pewien, czy na becie to też działa.
No. Jednak działa faktycznie.
Boże, wreszcie Boże, aż mi oczy bolą, wreszcie widno w tym ekranie.
<laughs> W ogóle taka ciekawostka, niestety dzisiaj Jeżyk nie nagra swojej perspektywy, to dlatego, że mu się coś zepsuło nagrywanie.
Mi się pasek zrąbał od tego, pasek zadań to się nazywa, no. I takie próbuję nagrywać i nie mogę.
No i trudno.
Dobra, Douglas, myślę, że tyle starczy i jakoś tu po prostu może zrobimy wejście od tej strony na przykład. O, tutaj. Z tej strony zrobimy. Z tej, tu.
No, można, pewnie.
<clears throat> A gdzie w ogóle ten...
Teraz Artur, przemyślmy tutaj co i jak.
A gdzie ten dom w ogóle? Tak koło piramidy, czy jak, czy gdzie się...
Koło kortu tenisowego.
Nie, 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 nie. Jak jest o kortu.
Nie wiem, co jest.
O Jezu, aż tam.
Dosłownie za naszym.
To kurde blisko jest.
Naszym tu. A czekaj, ja pójdę po ciebie, jesteś tutaj. Wiecie, stój.
Co?
Ej,
Jestem w domu.
No to wyłaź z domu i
gdzie są deski? Mam ten.
Cześć.
Mam mieć deski.
Cześć. Deski są wszystko, ja zaraz wam pokażę skrzynię odpowiednią. Okej.
U ciebie żul śpiewał o ziemniakach, za to mnie sąsiad włączył tryb wiertarki chyba w dziecku, bo nie wiem, co on tam na górze robi.
<laughs> Ja pierdolę.
Tyle wiertarki.
No i tutaj jest budowa.
Żeśmy kurde wyruchali tyle terenu.
Aż stoi na terenie, który musimy wyruchać. Jezu, wszyscy do mnie piszą na Discordzie.
No, mnie dzisiaj nie. O, dziękuję, Jeżyk, że mi pomagasz. No, ale tobie to szybciej idzie niż mi
Proszę cię bardzo.
Dobrze masz.
w ogóle. Łopatowanie.
Bo ja mam diamentową.
Diamentowa łopata jest szybsza, ale szybciej się kończy. To jest taki balans w tej becie.
O kurde, no to w sumie mogę jednak sobie zrobić diamentową łopatę, bo kurde, diamentową łopata szybciej kopie.
A, czyli jeszcze kopiecie?
Też jest jeszcze bardziej...
No i dobra.
Jeszcze kopiemy.
Mam dwie, chcesz jedną?
Dobra, ale myślę, że to nie.
Tak, możesz mi dać jedną.
No to rzucam do tobą.
Dobra. Jest. Łopata raz.
Ja myślę, że tego terenu starczy tyle.
Dobra, to robimy to łagodne zbocze robimy, tak aby to było, wiesz, ładnie wybalansowane.
Ale te drzewa są wysokie, o jacie. Tak. Porównajcie to, a ja sprawdzę w tym momencie wiadomości, bo ludzie do mnie pisali, ja zaraz jeszcze sprawdzę, jak wygląda projekt.
O kurde.
I zacznę fundamenty.
A ja kurde w ogóle teraz się skapnąłem, że dzisiaj kurde nie mam prawie żadnych tematów poza tym Lost Media. Musimy coś dodać, Douglas jeszcze, co nie?
Kiedy jest plan, żeby ten odcinek, który nagrywamy teraz, wyszedł?
No, trzeba nad jakimś tematem pomyśleć.
A co mówiłeś, Jeżyk?
Kiedy jest plan, żeby ten odcinek, który nagrywamy teraz, wyszedł?
Sugeruję, że lutym pewnie, bo jak już w styczniu wyjdzie ten odcinek twoje dwa wystąpienia, to pewnie to w lutym pierwszy odcinek wystartuje. Bo to będą na razie...
Ej, what the
Co?
Co się stało?
Douglas, nie ruszaj się, kurwa, to jest po prostu przepiękne.
Okej, ja się nie ruszam.
Co jest?
Chodzi, ale się nie ruszam.
<laughs> Co jest?
F1 i print screen. Czekaj, nie, może nie.
Co się stało?
Artur, ty to widzisz?
Nie, nie widzę tego chyba. Nie, nie widzę.
Wyślę. Na Discordzie ci to wyślę, to co się dzieje.
Ja nie wiem, o co chodzi.
No właśnie, nie wiem, o co chodzi też.
Masz na...
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Bo tak, jak chcecie, chyba kopaliśmy tak szybko, że się zbugował Minecraft i właśnie u mnie nad głową Douglasa lewituje jakiś milion dirt.
<laughs> A, to Rakso też to chyba ma.
Co?
Spoko, czekajcie, ja sobie zrobię reloga aż.
Rakso ma to co? Co? <laughs>
Douglas sra głową. Bottom text.
Ej, tak jak Birdo, kurde, w Mario. On sra nosem, a nie dupą. No, not like that.
Słuchajcie chłopaki, zaraz wrócę na serwer, tylko coś obliczam.
Rakso, kurde, jest zajęty obliczeniami.
Raz, dwa.
No.
Się znalazł, kurwa, matematyk.
Poważna matematyka.
Tak, poważna
Dobra,
Byle co.
matematyka.
16 na 12.
A to będzie na takim podstawie, a nie w ziemi?
Tak. A w ziemi w sumie, no tak.
To może być w ziemi.
<laughs> Ups.
Czekaj, to ja ci tutaj odkopię trochę.
Upsi.
Upsi, upsi.
To ma być w ziemi?
Artur, nie widzę twojego skina dzisiaj.
Czyli jedną warstwę musimy wykopać.
Dobra, ale to kamień akurat tutaj jest, więc...
Halo, gdzie jest latający Dirtus? Co to ma kurwa być?
Zniknął! Rozpłynął się w powietrzu!
Zespół Dirt znowu błysnął.
Zespół Dirt znowu błysnął.
Znaczy i tak mi się najbardziej podoba początek tego odcinka, jak tak Artur się wita ładnie tam z Douglasem i nagle Rakso: gdzie wy kurwa jesteście?
<laughs>
10 sekund minęło.
Tak, ten sam materiał.
Już się skończył kulturalny odcinek, już dzieci możecie wyłączyć.
Tak.